Zaufanie.
Optymizm.
Uczciwość i uprzejmość.
Lojalność. Bezinteresowność.
Mądrość.
Męstwo.
Przyjaźń.
Nietuzinkowy sposób życia.
Jeśli znasz ludzi, którzy bezinteresownie robią wyjątkowe rzeczy dla innych, zgłoś ich do nagrody imienia Jana Rodowicza Anody. Wypełnij formularz na stronie www.1944.pl.
Zginęła w płomieniach. Ukraińcy na zakopiańskim rynku pracy. Droga radnego Tatara. Wilki morskie działają w Zakopanem już od 20 lat. Muzykanckie zaduszki. Pożegnanie Stanisława Trebunitutki Ujka. We wtorek nad ranem na osiedlu Strączki w Zębie wybuchł pożar.
Zgłoszenie otrzymaliśmy o godzinie 1:40. Na miejsce zostało zadysponowanych, w sumie w tej chwili jest 22 zastępy, są na miejscu pożaru. Palił się budynek mieszkalno-gospodarczy, w wyniku tego pożaru śmierć poniosła jedna osoba. Jest to kobieta w wieku 66 lat, właścicielka tego budynku. Druga osoba znajdowała się na zewnątrz budynku w momencie przyjazdu pierwszych zastępów na miejsce pożaru. I ta osoba też została zabrana do szpitala na obserwację.
Pierwsze płomienie pojawiły się w części gospodarczej. Znajdowało się tam bydło, którego nie udało się uratować. Gospodarstwo zamieszkiwało bezdzietne małżeństwo. Gaszenie utrudniało położenie domostwa z dala od głównej drogi i kłopoty z wodą.
Woda jest w sieci hydrantowej, natomiast to ciśnienie nie jest, powiedzmy, zadowalające i musieliśmy dodatkowo wodę czerpać ze zbiornika przeciwpożarowego, który znajduje się przy kościele w Zębie.
Budynek został w dużej części spalony. Reszty zniszczenia dokonała woda. Przyczyny pożaru ustala policja.
Sasza pochodzi z Kijowa. W zakopiańskim pensjonacie pracuje już od ponad miesiąca. Zamierza tu zostać pół roku. Na tyle pozwala uzyskana wiza. Pracę znalazł przez ukraińską agencję. Zapłacił za to około 800 zł.
Робота мені подобається, особливо це зараз, коли займаюся з деревом, то есть мені, ну, це більше так по душі займатися деревообробкою.
Na pracę nie narzekam, tym bardziej, że lubię pracować w drewnie. Jeśli chodzi o pieniądze, to jak dla mnie są całkiem przyzwoite.
Зарплата, як для мене, то воно нормально.
Na zakopiańskim rynku pojawia się coraz więcej pracowników z Ukrainy. Coraz częściej są zatrudniani legalnie, między innymi przez Biuro Pośrednictwa Pracy.
W tym roku jest znaczny wzrost tych oświadczeń o zamiarze powierzenia pracy cudzoziemcowi. W porównaniu w tamtym roku było 300 oświadczeń, około, no może troszkę ponad 300 w ciągu całego roku. Teraz na dzień dzisiejszy mamy 900 oświadczeń.
Brakuje zwłaszcza pracowników sezonowych.
Okazało się, że nie mamy studentów, którzy w tym czasie najczęściej właśnie dorabiali sobie podczas wakacji. Wiele także osób, głównie kobiet, które do tej pory dojeżdżały tutaj do pracy z sąsiadujących wiosek, w związku często nawet informując nas o tym, że w związku z otrzymywaniem w tej chwili pomocy 500+, rezygnowało jakby z dodatkowej pracy. No i faktycznie stanęliśmy przed wielkim dylematem.
Pracownicy z Ukrainy pojawili się w Zakopanem najpierw w firmach sieciowych. Można to zaobserwować w Biedronce czy McDonaldzie. Pracują za pieniądze, z których Polacy nie są zadowoleni. Coraz częściej też zatrudniają ich prywatni właściciele pensjonatów.
Dlaczego się zdecydowałam? No chociażby dlatego, że u nas jest ciężko o rzetelną pomoc. Próbowałam z różnymi, prawda, współpracować no, z Polakami, prawda, no ale oni bez słowa potrafią odejść z dnia na dzień, a niestety sezon się zbliża i nie możemy sobie pozwolić na to, żeby zostać sami.
Pani Beata przyznaje, że czasami barierą w kontaktach jest język, jednak z pracowników od naszego wschodniego sąsiada raczej jest zadowolona. Jedną z pierwszych zatrudnionych przez nią osób była Julia Denisowa, dziś po mężu Gut Misiaga.
Trafiłam tutaj na rodzinę pani Beatki, no i przyjechałam tutaj do roboty, też przyjęli ciepło. Języka nie znałam, troszeczkę my tak po angielsku się dogadywali, bo mam nieskończone studia języka angielskiego jako nauczycielka. No i przepracowałam tutaj przez jakiś okres, później musiałam wyjechać, ale za tydzień przed wyjazdem poznałam się z przyszłym mężem, jak się okazało. No i po roku czasu już mieszkaliśmy razem, no i dalej jestem tutaj, mi się tutaj podoba i nie mam zamiaru się wracać.
Szybko postępuje remont drogi na Olczy, przy której mieszka radny Wojciech Tatar. Właściciele stojących tu pensjonatów nie kryją zadowolenia. Na odwodnienie i położenie nawierzchni czekali 20 lat.
No, ja tam mieszkam już od 99 roku i cały czas jest tylko nadsypywana, nadsypywana i woda się lała z tej góry już do domu.
Nie wszyscy mieszkańcy okręgu wyborczego radnego są jednak zadowoleni. W liście skierowanym do naszej redakcji napisali: Chcieliśmy zapytać, czy my jesteśmy gorsi, że nie możemy doczekać się remontu naszych ulic, np. Mrowcy, Klusi, Starej Pardałówki. Radny sobie załatwił i urząd w pierwszej kolejności musi mu wykonać, bo inaczej będzie się gniewał na burmistrza.
Mieszkańcy tej ulicy od 98 roku pisali o wyremontowanie tej drogi. Ja od 2002, tak jak podałem, mieszkam na tej drodze i przyczyniłem się również do tego i pisałem również pisma do obecnych władz, poprzednich władz o remont tej drogi i w chwili obecnej doczekaliśmy się tego remontu, jak wiele innych dróg w moim rejonie.
To jest prywatna droga. Prywatna, ale by my się dołożyli, bo tu pierwszy raz jeszcze <clears throat> 20 lat temu to z urzędu miasta dali tu tak asfaltu trochę, ale to się już za te lata to się już zniszczyło. No i teraz by my chcieli, co by to oni dołożyli, by my się tu pracą dołożyli, czy coś tam jakoś, żeby to wyglądało, bo to wstyd przecież.
Jacht z portu macierzystego Zakopane wywołuje uśmieszek na twarzach innych użytkowników akwenów wodnych.
Ludzie mówią, a gdzie wy tam pływacie, czy po Morskim Oku? <laughs>
20 lat temu, na wieść o tym, że powstanie Zalew Czorsztyński, garstka miłośników morskiej przygody utworzyła zakopiański oddział Polskiego Jacht Klubu.
Skąd pomysł? Było parę jachtów pierwszych wcześniej, jeszcze przed nim wybudowano Zalew Czorsztyński, które pływały na Orawskiej Pierehradzie, czyli na Słowacji. No i co? I tu było pięciu, sześciu. W końcu postanowiliśmy, że taki klub jakby stworzymy.
Dziś klub zrzesza 25 członków. Macierzysty port to Zamajesz na Zalewie Czorsztyńskim, ale ich jachty można spotkać na morzach całego świata.
Koledzy z Zakopanego częściej pływają na Adriatyku, bo mają bliżej, pływają po ciepłych morzach niż my z Gdyni, bo my z Gdyni wypływamy na Bałtyk, no bo mamy Bałtyk, jest naszym normalnym, naturalnym środowiskiem. Ale też chcemy pojechać na Chorwację, chcemy pojechać na ciepłe morza, na Morze Śródziemne i okazuje się, że mamy strasznie daleko.
W tym roku walne zebranie Yacht Club Polska odbyło się właśnie w Zakopanem. Przedstawiciele wszystkich polskich oddziałów z całego świata złożyli kwiaty na grobie Mariusza Zaruskiego. Ten niezwykły człowiek był nie tylko założycielem Topru, ale również Yacht Klubu Polska. Nie zapomniano o komandorze Marku Pęksie, założycielu zakopiańskiego oddziału IKP.
Spotykają się w listopadzie od 24 lat. Całe rody góralskie wspominają swoich przodków muzykantów i twórców instrumentów.
Przychodzimy wspominać naszych przodków, bo to oni nas nauczyli grać i co po nich zostało? No my gramy tą muzykę, jaką oni nam przekazali.
Ożywają legendarne nuty Sabały, Obrochty, wspomina się też współczesnych prymistów Władysława Trebunie-Tutkę, Maję Łabunowicza i wielu innych.
Dla mnie takim muzykantem, ale na płaszczyznach nie ino muzykanckich był, świeć Panie nad jego duszą, Tadeusz Gąsienica-Giewont. Muzykant, bajosz, ratownik, przewodnik. W zasadzie przyjeżdżał do mnie do chałupy i przy nim się uczyłem, że tak powiem, grać, ale nie ino grać, bo i tradycji różnych góralskich.
Muzyczne wypominki wymyślił Jan Karpiel-Bułecka. Organizatorem jest Związek Podhalan. Gościny muzykantom udzieliła znana zakopiańska karczma Bąkowa Zochylina.
Jest to jedna z pierwszych restauracji regionalnych. Marzenie mojego męża, który śpiewał, tańczył, występował w zespole przez 20 parę lat. Nasze dzieci też śpiewają, tańczą. Najstarszy syn świętej pamięci, nie żyje, Szymek, też grał i po prostu no, jest sercu bliskie i cieszymy się bardzo, że mogliśmy w tym roku gościć muzykantów z całego Podhala i z zagranicy też.
W poniedziałek na poronińskim cmentarzu pożegnaliśmy Stanisława Trebunie-Tutkę Ujka, wszechstronnego zawodnika i trenera. Był piłkarzem i narciarzem. Zawodnik LZS Poronin, olimpijczyk, mistrz Polski w kombinacji narciarskiej. Był pierwszym trenerem Kamila Stocha.
Niech Bóg da tobie pić ze źródła wody życia. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju.
To był wspaniały ujek przede wszystkim. To był oddany człowiek temu tu klubowi w Porońcu i w ogóle całemu towarzystwowi sportowemu. On tym po prostu żył. Po prostu był człowiekiem, który zapominał, że ma pracę przykładowo w domu, bo tylko klub, tylko klub, piłka, narty, wszystko. To było po prostu ujek, bo to jest ujek. No, my inaczej my go nie nazywali, bo po prostu nie Stasiu, nie jakoś tam panie trenerze, tylko od samego początku to był ujek, ujecek.
To był dobry chłop. Może to jest prosto powiedziane, ale to odzwierciedla jego charakter. Myśmy go bardzo lubili. Szczyrkowianie przyjeżdżał do nas. Także też był LZS-owcem, dlatego też mam specjalnie znaczek taki, bo całe życie startował w barwach LZS-owskich. Był znanym w Szczyrku, Wiśle, na południu. Także bardzo, bardzo lubiliśmy Staszka.
Był również gminnym radnym. Od podstaw stworzył klub Biali Biały Dunajec.
Strasznie uparty człowiek, oddany całym sercem sportowi. To, co w Białym Dunajcu zrobił, to naprawdę od podstaw, od zera, boisko sportowe, od zera chłopaków zwołał i działamy. I ja mu dzisiaj przyrzekam wobec wszystkich, że będziemy kontynuować jego dzieło.
Hello, operator, give me the number for 911.